Cześć, ja jestem Marcel, witam was w kolejnym odcinku ze sprawdzenia sklepu w Fortnite. Dzisiaj mamy 11 października 2019. No i zobaczyć, jaki dzisiaj mamy sklep. I słuchajcie, mamy nowego skina, Paradygmat. To jest damska wersja Przybysza. I ona ma mnóstwo stylów. Style tutaj tej twarzy i jeszcze kolor można je zmienić. Wow, fajny skin. Według mnie za 1200 fałdolców bardzo się opłaca, ponieważ fajny bardzo, mi się podoba. Dobra, dalej mamy skina Magnus z plecakiem wytrzymały płaszcz i mamy do niego zbierak przodek. Okej, mamy tutaj pana Pomidorka, który ma styl taki zwykły albo taki z koroną. I on ma plecak przesyłka specjalna, czyli taki po prostu paczuszka, w której się rozwozi pizzę. I mam do niego tutaj wyzwania o jeden. Dobra, dalej mamy do niego zbierak Toporoni. Kolejny zbierak Nocna Krajalnica. I lotnia dodatkowy ser. Fajna lotnia, tak szybko się bardzo rozkłada. Okej, oprócz tego mamy tutaj skina Rio Grande, która ma styl bez nakrycia głowy albo z. I ma plecak pakiet Grande. Dobra. Mamy tutaj emotkę impreza z pizzą. No też bym sobie zjadł teraz taką pizzę. Dobra, emotka wracaj do siebie. Czyli zakaz tego przybysza, naukowca. Dobra, mamy emotkę chwała pomidorowi. O. Dobra, kolejna emotka. Witaj. A, czyli zależy, czyli że albo jesteśmy po stronie, albo jesteśmy tutaj po stronie przybysza, albo przeciwko niemu. Dobra, i mamy skina dziesiątkę, który mi się bardzo podoba i dlatego go kupiłem. Więc no, to by było na tyle. Ja dziękuję wam bardzo za oglądanie. No i do zobaczenia jutro.